Dziewczyny, dziewczyny, możecie nas rozwiązać.
Daruj sobie. Na ich miejscu też bym nam nie pomogła. Nie opłaca się. Piotr z nas zrobi lekcję pokazową.
To on jest nowym szefem.
Co?
On tu dowodzi.
Nie wiem, mnie... Jak to oni mówią... Trenował.
Ale wiesz, kto tutaj dowodzi?
Ty chyba jesteś chora na głowę, słyszałaś, co ja powiedziałam? Zaraz nas na oczach tych tam skatują i to jeżeli będziemy miały szczęście. Serio, masz większe powody do zmartwień niż zastanawiać się, kto tutaj jest szefem.
Ula. Ulala. A ja cię tak chwaliłem.
Ja nic nie zrobiłam.
Jeszcze raz. Co i komu powiedziałaś?
Nic nikomu nie powiedziałam.
To dlaczego mamy na głowie policję i detektywów? Twierdziłaś, że z ojcem nie masz kontaktu.
Bo nie mam. Spotkałam go raz przez przypadek.
Przypadek sradek, już zapomniałaś, czego cię uczyłem? Wszystko musimy przerabiać jeszcze raz? Dobrze wiesz, jaka jest kara za mielenie jęzorem.
Zostaw ją!
Mówiłaś coś?
Słyszałeś.
Tobą też się zajmę, lalka. Obie macie przerąbane.